Cześć! W dzisiejszym odcinku pragnę skomentować film dokumentalny z kanału Space and Science zatytułowany Genetyczna rewolucja – manipulacja ludzkim DNA. Dowiadujemy się z niego, że na przykład Pablo Ross, naukowiec z Uniwersytetu w Kalifornii, eksperymentuje krzyżowanie ludzkiego DNA z DNA świni, wszczepiając ludzkie komórki macierzyste do zarodków świń. Wyhodował już podobno dziesiątki tysięcy takich zarodków i obserwuje, jak ludzkie DNA współpracuje z DNA świni, jak ludzkie komórki namnażają się w zarodkach świń. W tej chwili patrzymy na takie zarodki. Na czerwono oznaczone są ludzkie komórki macierzyste, które z sukcesem namnażają się w zarodku świni, dzięki czemu organizm, który w ten sposób rośnie, możemy nazwać świnioczłowiekiem. Procentowo widzimy, że całkiem sporo jest w tym człowieka, więc docelowo także i sporo ludzkich cech taki organizm może w przyszłości przejawiać. Czy będzie to ćwierć człowiek, a może finalnie pół człowiek, pół świnia? I w jakim celu te zarodki są hodowane? Docelowo mają to być dawcy organów, ludzkich organów, mutanty genetyczne, krzyżówki człowieka ze świnią, sztucznie kreowane po to, aby ludzie nie mieli wyrzutów sumienia, aby je zabić i okraść z ich organów. W zasadzie z biologicznego punktu widzenia lepiej byłoby od razu hodować ludzi jako przyszłych dawców organów, prawda? Zgodność genetyczna byłaby jeszcze większa niż w przypadku pół ludzi, pół świń. Ale naukowcy liczą, że jeżeli uda im się utrzymać wygląd w dużej mierze przypominający świnie, nie będą mieli wówczas ani ograniczeń prawnych, mordując te osoby, ani nikt nie będzie im czynił wyrzutów natury etycznej, o ile tylko uda im się zachować świński pysk. Ale tu niestety pojawia się problem. Pomimo że naukowiec szczyci się sukcesami, nie tylko że komórki ludzkie z łatwością namnażają się w świńskich zarodkach, to jeszcze z sukcesem wszczepia te zarodki do macic, macior i pięknie rozwijają się dalej. Na filmie jest pokazane, w jaki sposób to robi. Do jednej maciory wszczepia około 40 do 50 takich zarodków i następnie pozwala, aby rozwijały się młode człowiekoprosięta przez około miesiąc. W tej chwili patrzymy na taki płód.
Po miesiącu jednak przerywa ciążę. A to dlaczego? Ponieważ wyraża obawy, że nie wie, które cechy ludzkie ostatecznie przejmą te organizmy. Boi się, że być może będą miały ludzkie ręce, że może będą przypominały człowieka wyglądem, albo, czego obawia się najbardziej, to to, że będą umiały mówić. I żartobliwie kończy, że przecież nikt nie chce świń mówiących ludzkim głosem. Czyżby obawiał się, że trudniej byłoby mu je zabić i okraść z organów? Pablo postrzega zwierzęta jako towar. Wcześniej mówił, że skoro świnie są dawcami bekonu i szynki, to równie dobrze można je wykorzystać jako dawców ludzkich organów. Tak wiele tysięcy już tych organizmów wyhodował i jedynie wizja, że owe mutanty zaczną mówić ludzkim głosem, sprawia, że ostatecznie waha się i dokonuje aborcji. Ale nie przerywa projektu jako takiego. Być może będzie pozwalał owym płodom rozwijać się coraz dłużej i dłużej, będzie je obserwował na USG, badał, jak wiele tych cech ludzkich będą przejmować, a może będzie zabijał tylko te płody, które za bardzo zaczną przypominać człowieka, które zamiast pyska będą wykształcały ludzką twarz. Co ty myślisz o tym, że akurat mowa, zdolność mówienia miałaby być tą granicą, która wyznacza, kiedy można kogoś zabić, a kiedy nie? Warto tutaj przypomnieć, że jedynym powodem albo głównym powodem, dla którego inne gatunki niż ludzki nie potrafią mówić akurat ludzką mową, jest to, że nie posiadają takiego aparatu mowy jak my. To w ogóle nie chodzi o mózg, nie chodzi o intelekt, ponieważ akurat świnia jest inteligentniejsza od ludzkich dzieci, czyli jeżeli ludzkie dziecko już w wieku roku, 2 lat zaczyna mówić, tym bardziej możemy się spodziewać intelektualnej zdolności świń do tego, aby mówiły. Ale nie są w stanie ze względu na pysk, bo aby mówić ludzkim głosem, trzeba mieć ludzką krtań, język taki jak my, wargi. I tego przede wszystkim brakuje tym innym zwierzętom, innym gatunkom. One wydają inne odgłosy, inaczej one brzmią. Nie potrafią tak artykułować naszych ludzkich spółgłosek i samogłosek. Jest na świecie głośny przypadek gorylicy, która nauczyła się języka migowego, czyli umiała rozumieć pojęcia ludzkiej mowy.
Rozumiała konstrukcję zdania, umiała budować zdania ludzkiego języka, rozumiała gramatykę. Przyswoiła sobie mnóstwo pojęć z ludzkiego języka, ale brakowało jej ludzkiego aparatu mowy. Dlatego nauczyła się języka migowego i porozumiewała się ludzką mową, ale za pomocą gestów. Warto też wspomnieć, że odgłosy zwierząt to nie są tylko nic nieznaczące odgłosy, okrzyki, jęknięcia wyrażające jedynie emocje. Mowa zwierząt naprawdę zawiera w sobie treść, informacje. Naukowcy w tej chwili intensywnie pracują nad rozszyfrowaniem mowy zwierząt i troszeczkę udało im już się rozszyfrować mowę piesków preriowych. Okazuje się, że w ich mowie jest bardzo dużo informacji. One potrafią opisać wygląd człowieka, który się zbliża. Jest tam konkretna treść. Ja być może kiedyś przy okazji w jakimś odrębnym odcinku opowiem o moich własnych obserwacjach sposobu porozumiewania się moich zwierzaków, z których naprawdę wnioskuję, że w ich mowie jest bardzo wiele informacji, ponieważ reakcje odbiorców wskazują na to, że naprawdę czegoś się dowiedziały. Przy okazji opowiem o tych swoich obserwacjach, ale żeby nie brzmieć zbyt subiektywnie, chcę tylko zaznaczyć, że jest to dziedzina, którą naprawdę w tej chwili zajmują się poważni naukowcy. Między innymi badana jest mowa szczurów. Komputery rejestrują wszystkie wydawane przez nich odgłosy, wyraźne tam są pewne sekwencje, schematy i programy komputerowe pracują intensywnie nad tym, aby to zdekodować. Mowa szczurów jest bardzo bogata. Szczury porozumiewają się między innymi w zakresach niesłyszalnych ludzkim uchem. Warto także wymienić delfiny, których mowa jest na znacznie wyższym poziomie niż ludzka mowa. Podobno delfiny przesyłają sobie całe gotowe obrazy, niejako hologramy bezpośrednio z mózgu do mózgu. Kiedyś postaram się odszukać te ciekawostki na temat mowy zwierząt, ponieważ dosyć dawno o tym czytałam. Tutaj wspominam o tym jedynie dlatego, że naukowcy wyznaczyli zdolność mówienia jako granicę, za którą już ciężko byłoby kogoś zabić. Ktoś musi umieć powiedzieć ludzką mową: proszę, nie zabijaj mnie, aby do takiego naukowca, rzekomo inteligentnego człowieka dotarło, że ta świadoma, czująca istota nie chce być dawcą organu, nie chce być zabita, ani hodowana po to, aby wyciągnąć z niej nerkę.
Jeszcze bardziej nieprawdopodobne eksperymenty genetyczne i co więcej, na masową skalę są przeprowadzane w Chinach i do tego wrócę w kolejnym odcinku, po to, aby po pierwsze dziś już nie przedłużać, a po drugie, aby dzięki temu dotrzeć do większej <laughs> liczby odbiorców. A Was wszystkich proszę o szacunek dla każdej świni, niezależnie czy z ludzkim DNA, czy bez, czy jest to pół człowiek, pół świnia, ponieważ każda świnia jest inteligentniejsza i bardziej emocjonalna niż ludzkie dziecko i zasługuje na co najmniej taką ochronę prawną jak ludzkie dzieci. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem.